Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj czas na duży rozkład klasyczny. Ostatnio robiłam kartami tarota, też Wam się spodobało. No więc będziemy sobie tak przeplatać raz tak, raz tak. Zobaczymy, czy to się będzie potwierdzać, czy to będą jakieś nowe informacje. No wiadomo, z kart tarota jest zupełnie inaczej, bo są inne karty. No ale jeżeli ktoś lubi, no to mi się też nawet ten układ spodobał z tarotem. <clears throat> Także dzisiaj sobie zobaczymy taką wersję, no bo tą też lubicie, więc będziemy sobie, tak jak mówię, przeplatać. No jeżeli kogoś interesuje taki rozkład, to zapraszam. Ja jestem Sylwia, a Ty jesteś na kanale Be Natural. No i oczywiście na początek patrzymy, co tutaj się chce zaznaczyć lub nie. U, prezent dostać. No coś może szykuje się od losu. Uuu, teraz niespodziewane pieniądze. No, ulala. A tu szczęście miłosne. Och, to taki byłby rozkład piękny. Jakby to o to chodziło. Bogaty pan na spodzie. <laughs> No oby, oby. Okej. No to sobie patrzymy, co my tutaj... Złodziej. Bogata dziewczyna. Uuu, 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 uuu. No to tu dla kogoś tak to wygląda, to na pewno nie jesteś ty. To jest ktoś może z jakiegoś twojego otoczenia. Czy to jest ktoś z rodzeństwa, czy ktoś zupełnie inny. No to może być, że to jest ym, jakaś młodsza osoba. Normalnie to, to ta kobieta niby jest spełniona, ale tu jest złodziej i jest, i jest więzienie. To już kto, czy ktoś ma taką, to nie jest ani, ani to nie jesteś ty, ani to nie jest partner, partnerka na osobę, na którą patrzysz. To jest ktoś zupełnie inny. Hmm. Może to jest ktoś, kto, o, że niby był przyjacielem, przyjaciółką, ale okazało się, że tu coś, jakaś strata nastąpiła. No chyba że dla kogoś strata uczucia takiej osoby. No i jest ta izolacja. No okej, zobaczymy, co tutaj się pokaże w ogóle <clears throat> w kartach. No mamy osobę militarną w jego domu. W twoim wielkie szczęście to, co się pokazało już. Mamy salon. Mamy ciemne myśli przy tym salonie. Oczekiwania. Tak, muszę sobie moją dekorację przesunąć, jak się będzie chciała <laughs> dać przesunąć. Małżeństwo. Okej. Uuu, a tu jest <laughs> zrozpaczenie.
Oj, dla tej fałszywej osoby to już długo coś bardzo tak trwa. No jest ten złodziej. No to nie dziwne, że tu jest ktoś zrozpaczony. I to jeszcze do tego, aha, to jest ten bogaty pan tutaj. Pieniądze, zajęcie. O, przy tym zajęciu jest nie dość, że złodziej, to jeszcze bieda. Jesteś i ty. Nowy początek. Dobra pani. O, jest ta bogata dziewczyna. W jego myślach ty, oczywiście. A gdzie jest pan? O, jest. Uuu, trumna przy nim. Uff. A gdzie ta fałszywa osoba jest? Nie ma jej. Ona się wymiksowała. Ona jest w więzieniu. <laughs> No, takie spotkania były, że aż w więzieniu wylądowała. Och, nie ma jej w tym układzie. Jak ja się cieszę, ale, ale no to co dla niej, no to słuchajcie, zostały trzy karty i akurat jest, tutaj jest i fałszywa osoba, i więzienie. No więc były jakieś spotkania, które się zakończyły. No bo tu są spotkania, więc jak najbardziej to może o to chodzi, że tu jakieś spotkania były, ale już nie ma. Albo zakończyła się jakaś relacja z osobą, albo ktoś się czuł samotny w tej relacji, albo ktoś się czuł, no bo w jej domu jest długa droga, więc to już długo trwało, jakaś ta relacja, czy jakieś spotkania trwały długo, no ale zakończyły się izolacją. Czy to spotkania, czy jakaś relacja. No więc fałszywa osoba siedzi w więzieniu. No tak. <clears throat> I więc tak. No ale y, tak w jej otoczeniu to tak nie, nie za bardzo dobrze się dzieje w dalszym ciągu. Dlatego, że y, tak, mamy, może właśnie to jest ta rezygnacja, bo ta rezygnacja stoi przy jej domu, a w jej domu długa droga, więc sytuacja, wydarzenia, który, które trwały bardzo długi czas. No ale właśnie tu jest rezygnacja. I teraz ta rezygnacja leży w domu bogatego pana, a bogaty pan jest w domu ciemnych myśli. Więc y, rzeczywiście to może być tak, że to z tym bogatym panem, y, czy to była relacja taka y, partnerska, czy to jakaś inna relacja, nie ma żadnego znaczenia. Natomiast y, ta os- tutaj, gdzie jest dom tej fałszywej osoby, to przy tym stoi militarna osoba, czyli no i to jest w domu tej osoby, o której my tu mówimy, czyli tej.
No to albo on jest, albo też ma do czynienia z taką osobą. Natomiast ym, ponieważ ta osoba nie koresponduje w żaden sposób z domem tej fałszywej osoby, ale koresponduje z tą rezygnacją. I znowu jest tak, dom bogatego pana, rezygnacja, militarna osoba, rezygnacja, przy niej rezygnacja i on z tym koresponduje. No więc wszyscy są znowu zrezygnowani. <clears throat> W Twoim domu jest wielkie szczęście, więc czego by to nie dotyczyło, karta się odmienia zupełnie. Dla Ciebie nastąpiły jakieś zakończenia, ponieważ Ty jesteś w domu trumny, więc jakieś zakończenia, zakończyła się jakaś relacja, może trudna, może wyczerpująca, ponieważ tu jest sąd. Więc jeżeli mamy tutaj kartę sądu, no to oczywiście może chodzić o sprawy urzędowe, administracyjne, tego typu rzeczy, jakieś tam rozwody, no bo tutaj właśnie jest ta rezygnacja, może właśnie ta osoba jest tą osobą militarną, chociaż ona z tym nie koresponduje, ale to leży w jej domu, więc jak najbardziej. Osoba, która specjalne ubranie nosi w pracy, urzędnicy, wojskowi, policja i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> I dla Ciebie jest zakończenie. Ty jesteś w domu zmian, może trudne coś, może toksyczne, może jakieś coś, co przynosiło straty, ale tu jest już, za tobą już, za tobą już to jest lub mm, będzie y, już za niedługi czas. Mm. Ty masz w głowie wygrać dużo pieniędzy i jest podróż, ale tu są jakieś niepokojące myśli, jakieś, jakieś takie ciemne, ciemne myśli, które zresztą i on również ma. Ty patrzysz w kierunku nowej drogi, nowego początku, po tej transformacji, po tym zakończeniu, on również. Ale i on ma nie dość, że tak, no to więc tak, to może być osoba militarna, ponieważ on, ta, to dziecko jest w domu osoby militarnej, czyli on o tym myśli. Myśli o tym, że on jest tą osobą militarną, coś go łączy z tą osobą militarną, kobieta czy mężczyzna, nie ma żadnego znaczenia. I tu chodzi o zajęcie. Może chodzić o to, że chce, tutaj ta osoba chciała jakiś coś nowego zbudować, <clears throat> jaką, <clears throat> no tak, nową pracę podjąć, czy cokolwiek innego, a przy tym jest złodziej i ciemne myśli. I nie dość, że, i to jest dla niego, dlatego może być, że jest ta rezygnacja, bo złodziej jest w domu mm, podróży i y, stoi dokładnie przy tym.
I ja to tak widzę, że ty się gdzieś wybierasz. Może zmieniasz miejsce zamieszkania, wyjeżdżasz na dłużej, przeprowadzasz się, cokolwiek by to nie było. Ta osoba myśli, że straciła ciebie przez to, że nie ma cię już w ogóle w swoim polu widzenia. Dla ciebie jest szczęście, otwiera się nowa droga, ponieważ twój dom, który jest właśnie tu, gdzie tu jest to wielkie szczęście, koresponduje z nieoczekiwanymi pieniędzmi, a nieoczekiwane pieniądze są w domu orzeczenia sądowego, czyli dokładnie to, co stoi nad tobą. I, yy, i tutaj właśnie jest, a nie, przepraszam, tutaj yy, źle powiedziałam, ponieważ ta rezygnacja nie jest w domu bogatego pana, tylko w przyjemnej wiadomości. Czyli tu yy, nie ma przyjemnej wiadomości, albo ktoś myślał, że nie będzie przyjemna, bo dla ciebie to tak wygląda, że to dla ciebie będzie to przyjemna wiadomość. To, że jest ta rezygnacja, to mogą być tylko twoje myśli, że ty myślałaś, że to się nie uda, czy myślałeś. Ale tak jak powiedziałam, to leży, leży w domu y, orzeczenia sądowego, y, a tu jest to orzeczenie sądowe i to leży w domu bogatego pana. To tu jest dom bogatego pana. A on z tobą koresponduje, tylko że on leży w ciemnych myślach. No ale to nie wiem, no każdy może mieć z jakiegoś powodu ciemne myśli. On, na, on też ma ciemne myśli, ma złodzieja w, w, też w myślach. I również ten bogaty pan stoi przy sądzie. A to znaczy, że to są nieoczekiwane pieniądze. Dokładnie to, co tutaj. I teraz tak. Te nieoczekiwane pieniądze korespondują z twoim domem, ale trumna nie. <clears throat> Ty jesteś w domu trumny. Oczywiście dla ciebie są jakieś, <clears throat> no nie mogę mówić, no i koniec. Dla ciebie są jakieś yy, właśnie takie zakończenia, czy to relacja, czy to jakieś trudne sytuacje, ale tutaj też jest to samo. Koniec, koniec. Tylko tak jak mówię, ta trumna tutaj leżąca z tobą nie ma nic do czynienia, ponieważ nie koresponduje ani z twoim domem, ani z tobą. No chyba że to jest tak, że gdzieś tam wasze, yy, jakaś tam relacja się zakończyła, ale dla tej osoby, no to tak wygląda też, że yy, tutaj się, a jeszcze tu, gdzie jest ta trumna, to jest dom więzienia. To ja to tak widzę, a tu jest to więzienie przy tej yy, fałszywej osobie. Ale w tym przypadku ja tak widzę, że to jest <clears throat> że to jest dla tej osoby to jest coś takiego, że niby tu jest trumna, ale skoro ona leży w domu więzienia, to znaczy, że ktoś by chciał zakończyć może coś trudnego, coś yy, toksycznego, ale nie może, bo jest uwięziony.
Może być również tak, że, no bo każdy ma inny scenariusz i nigdy się nie zgodzę z takim twierdzeniem, jak ostatnio komentarz przeczytałam, że jest jedna sytuacja i y, to wtedy nie może być do tak wielu osób. No ale chwila, moment, jeżeli to jest czytanie ogólne, no to scenariuszy jest bardzo wiele. I dla kogoś będzie, że ktoś nie może zakończyć, bo czuje się jak w więzieniu, a dla kogoś będzie, że za- zakończyło się to, co było więzieniem. No może z fałszywą osobą. No bo skoro on koresponduje z rezygnacją, to jest przy jej domu, a tu do tego choroba jeszcze, no to może być tak, że tu się ktoś pochorował. Albo ta fałszywa osoba się pochorowała. Zresztą ta choroba jest w domu bogatej dziewczyny, ale przy niej się też to więzienie pokazało. To znowu może być tak, że to jest ta fałszywa osoba, ta bogata dziewczyna. Bo to więzienie i ten złodziej pokazały się. I, a to znowuż tu stoi przy tym jej domu. No więc tak, choroba, niedomaganie, jakieś tam, może jakiś chory związek, chora relacja, no bo tu tak to się też przy tej relacji pokazało. No chyba że jest tak, że ponieważ ta relacja jest w domu dobrej pani, czyli no jak jakieś dobre, pozytywne rzeczy, yy, czy dobrzy ludzie są w otoczeniu, bo tutaj jest nawet dom właśnie, dom, gdzie jest dom małego dziecka, więc tutaj chodzi o jakieś, mogą być jakieś nowości odnośnie domu, może nowe rzeczy jakieś tam do domu, nowe zupełnie aranżacje w domu, nowy dom, nowe mieszkanie. To tak może być. Natomiast też mam takie poczucie, ponieważ ta dobra pani jest w domu złodzieja i przy niej stoi ta trumna. Tu są zmiany. Zmiany, które są w domu zajęcia. A zajęcie... Aha, tu mamy zajęcie jest w domu szczęścia miłosnego. No ale to nie ma tego szczęścia miłosnego, dlatego że jest trumna. Trumna albo właśnie zakończenie i dopiero wtedy nowy początek. Z drugiej strony, ponieważ tutaj te zaszczyty korespondują z domem fałszywej osoby, czyli jakieś dobre rzeczy, natomiast przy tym jest trumna i więzienie i to właśnie koresponduje z jej domem.
Tak jakby to się zakończyło. Albo to, co chciałam powiedzieć, że właśnie ta dobra pani jest w domu złodzieja i przy niej stoi trumna, to tu ktoś może liczył na to, że dzięki odejściu takiej osoby ktoś coś zyska. Ale <laughs> ta dobra osoba tutaj jest, ona ma w domu, jak to się mówi, biedę i złodzieja. I ten złodziej stoi przy salonie. No więc może być tak, że rzeczywiście ta fałszywa osoba ukradła, okradła tą osobę, jakąś dobrą, nie wiem, przyjaciółkę, matkę, babcię, kogoś starszego i teraz sama jest w więzieniu. No bo czemu tutaj jest przy niej rezygnacja? No więc właśnie. On myśli o jakimś szczęściu, prezencie od losu. To jest w domu salonu. Ale przy tym salonie właśnie jest ten złodziej i ta bieda. A on ma złodzieja w głowie. Może dlatego ta relacja się zakończyła, jest, jest yy, ta izolacja, albo rzeczywiście jakaś współpraca była, jakieś spotkania, że właśnie trafia... No bo tu jest po prostu ta rezygnacja, tu jest ten złodziej. Bieda, trumna. Okej, okay, to może być, że tu zakończyło się coś dla tej osoby, ale ona jest, mówię, w domu tego złodzieja. To nie jest zła osoba, więc ja to tak widzę, że tutaj bardziej jest tak, że tu ktoś ją próbował okraść. Może ta osoba wyjechała gdzieś, ponieważ złodziej jest w podróży, albo w podróży nastąpiła jakaś kradzież lub nastąpi. I ta kradzież nastąpi, bo ona stoi przy tym domu. Może być tak, że to rzeczywiście ktoś, nie wiem, dom splądruje albo jakieś rzeczy wartościowe wniesie. Może to ta osoba, może ktoś inny. I okaże się, że ta osoba została bez niczego i również ta nie ma na co liczyć przez to. Ale tak jak mówię, to, że tu jest ta trumna, to nie znaczy, że to jest fizyczne odejście. Niekoniecznie, bo tu musiałyby być inne złe karty, żeby tak było. A to jest tylko to, no to tylko tyle, że to jest w domu więzienia. Ale no tak, więzienie, no to może być również szpital, jakiś yy, I to zmienia całkowicie sytuację. No więc tutaj, no to już każdy jaką ma, ma sytuację, to będzie wiedział, czy to będzie do niego, czy nie. No bo tu tak to jest ciężko powiedzieć na, na sto procent, co tutaj się dzieje. No ale jeżeli ktoś ma taką sytuację, no to jak najbardziej. I tak, no tutaj mamy właśnie sąd. Przyjemna wiadomość i to ty, ty z tym korespondujesz. Więc dla ciebie, tak jak mówię, dla ciebie są jakieś pieniądze zyskane przez sprawy sądowe. Dla ciebie przychodzą pozytywne wieści, bo ty się nawet w tą stronę patrzysz. No ale dla innych niekoniecznie. Dlatego, że ta osoba ma to w głowie, ale również bieda. No jeżeli ta osoba z tobą ma coś do czynienia, no to ex-partner, obecny jeszcze, czy ktoś tam inny, może ojciec, może jakiś tam krewny z linii męskiej. Właśnie, kolejna sprawa. Jeżeli w czytaniu ogólnym ktoś pisze, że wypada osoba męska, to jest męska, jeżeli wypada damska, to jest damska, to jest nieprawda, dlatego że jest czytanie ogólne. Ja mogę w czytaniu prywatnym powiedzieć, że męska to jest męska, damska to jest damska, ale nie w czytaniu ogólnym. Bo tak samo jak tutaj mamy, to jest osoba, na którą patrzysz, bez względu na to, czy to jest kobieta, czy mężczyzna. No nie mogę powiedzieć, że to jest mężczyzna, bo jeżeli oglądają mnie mężczyźni, to przecież oni nie patrzą zazwyczaj na, na mężczyzn, tylko na kobiety. No niektórzy tak, ale nie wszyscy. Tak samo jak ogląda mnie mężczyzna, nie mogę powiedzieć, że to jest mężczyzna, jak tu jest kobieta. Ale w czytaniu ogólnym to jest oczywiście tak. Dobrze, troszkę tutaj odbiegliśmy, ale musiałam to powiedzieć, ponieważ yy, jakieś tu nieporozumienie zaszło. I teraz tak. Tak jak właśnie on to ma w głowie ten prezent, tą wygraną i rezygnację. A tu jest przyjemne wieści i prezent jest w do, tu, tu gdzie jest prezent, jest bieda. Dokładnie tak. Jego dotyczy to, yy, ta bieda i dlatego tutaj jest ta rezygnacja, która z nim koresponduje. Ponieważ tu jest yy, dobry pan, który pokazał się w domu długiej drogi, a długa droga jest w domu tej yy, fałszywej osoby. No więc może to się zakończyło również. I znowu mam takie poczucie, że ta fałszywa osoba znowu kombinowała coś na wiele frontów, ponieważ tu jest militarna osoba, tu jest bogaty pan, tu jest jeszcze ten pan dobry. No więc tak, coś tu się musiało podziać.
Dla Ciebie jest tutaj dużo pieniędzy wygrać. Tutaj mamy tego bogatego pana, który koresponduje z Tobą. Tu jest właśnie jest sąd, który przynosi nieoczekiwane pieniądze. Tutaj jest ym, prezent, na który Ty i tak patrzysz, czyli coś, coś bliskiego otoczeniu Twojemu, bo to jest salon. Może być związane z pracą, może być związane z podróżą. Dla Ciebie nie, ten złodziej Ciebie w tym nie obowiązuje, dlatego że on w żaden sposób nie stoi ani przy Twoim domu, ani nie koresponduje z Tobą. Więc dla Ciebie tego złodzieja nie ma. A tu jest właśnie coś z podróżą i tutaj jest salon. Salon jest w domu małżeństwa. I tutaj jest to małżeństwo. No, ale w jakimś przypadku jest tak, że tutaj w tym maczała palce fałszywa osoba, żeby to małżeństwo nie przetrwało. Dlatego, że tu jest właśnie ten złodziej. Ale tak jak powiedziałam, to nie dotyczy Ciebie, bo to z Tobą nie koresponduje. Jego myśli są w domu wielkiego szczęścia. Co stoi przy tym? Ty jesteś przy tym. Ty jesteś tym wielkim szczęściem. I on o tym myśli. Ale jest już inny pan. Może ten pan jest, ma takie jakieś tam ponure myśli, bo, yy, bo może on myśli, że ty cały czas jesteś jeszcze zainteresowana tą osobą, czy zainteresowany. I tutaj on ma właśnie, te jego myśli są, no nie, no tu jest wielkie szczęście, ale ty jesteś w trumnie, czyli to jest zakończone. To jest zakończone. Tym bardziej, że tak jak mówię, on leży przy trumnie i tu jest więzienie. No, może taka osóbka więziła tą osobę bardzo długo, no bo skoro tu jest długa droga w jej, w jej domu, no to tak może być. Aż w końcu ty powiedziałaś finito, to jest koniec, ja to zamykam, ja już tego nie chcę, ja się zajmuję swoimi rzeczami, nową drogą, nowym początkiem, jakieś podarunki od wszechświata spływają do ciebie, szczęśliwe rozwiązanie problemu, gratulacje, powody do dumy i radości, mm, jakieś spełnienie odnośnie domu, pozytywne zdarzenia, pozytywni ludzie, nowe początki, przyjemne wiadomości. Więc tutaj jak najbardziej fajne rzeczy. To się tylko potwierdza to, co się pokazało w Twoim domu, że jest wielkie szczęście.
Jeżeli jakaś rezygnacja była, to już jest to za tobą, albo jeszcze gdzieś coś się tam ciągnie, może związana z tą osobą po prostu, tak, z tą, ale y, tu w tym wypadku to jest zakończenie. Dlatego, że i on z tym koresponduje, i ty to masz w głowie, i tu stoi to przy nim. Więc y, taka jest sytuacja. Mm. Dla kogoś oczywiście może być, że y, ponieważ tu jest prezent i dziecko przy tym się pokazało, to może być, że, że dziecko jakieś takie, nie wiem, takie, takie nastoletnie, takie dziecko wchodzące w taki okres nastoletni, można powiedzieć, albo jakaś grupka małych dzieci. Jeżeli, jeżeli yy, mówimy o jakichś relacjach nowo tworzących się, no bo tutaj prezent to wszystko może być. Jeżeli ten pan koresponduje z tobą bogaty, to jak najbardziej to może być również to, że on też o tym prezencie myśli, że to ty jesteś tym prezentem. Może poznaliście się przez jakieś sprawy sądowe, no bo tu jest, tak jak mówię, również wielkie szczęście. Nieoczekiwane pieniądze raczej. Więc oboje macie to w głowie. Ty, ty myślisz o podróży, ta osoba też myśli o podróży. Ta osoba ma w głowie również salon, czyli małżeństwo. No to tutaj naprawdę może być coś na rzeczy. Jeżeli chodzi o jakieś zajęcia, pracę, no to tutaj prezent oznacza, że udają, udadzą się wszystkie przedsięwzięcia, może ktoś będzie pomocny Ci w tym, twoi znajomi czy rodzina. No bo oni są tak czy inaczej w domu, domu, więc absolutnie tak. Może tu przychodzi właśnie jakieś spełnienie, czego, coś, czego się nie spodziewałaś. No bo prezent to nie wiadomo, co tutaj jest. No więc tak, a tu znowu zakończenia i zakończenia i tak. <clears throat> No ale y, fałszywa osoba jest w więzieniu, to jest bardzo dobry znak, więc, y, więc nie będzie mąciła więcej. <laughs> Oczywiście żartuję sobie, no bo nie każdy idzie do więzienia, ale samo to, że jej nie ma tutaj w tym całym rozkładzie, tylko gdzieś tam z boku się znalazła, to już jest bardzo dobra wiadomość. No i to by były najważniejsze wiadomości ym, o tobie, o tej osobie, o fałszywej i tyle.
Będziemy sobie dalej sprawdzać, w jaką to stronę będzie szło. Zobaczymy sobie następnie znowu kartami tarota, jak, jak to wyjdzie. A jeszcze sobie weźmiemy, yy, weźmiemy sobie jeszcze taką kartę od Wszechświata dla Ciebie. Co tam dla Ciebie ten Wszechświat szykuje? Woda. Przeszłość się pokazała na spodzie. Woda, czyli dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć. Muza inspiruje artystę w jego kreatywnym stwarzaniu. Element wody inspiruje duszę, żeby płynęła w nieograniczonych krajobrazach, aby odbierać i dawać informacje. Woda to emocje. Wypuść emocje w Twoje działania. Medytuj z elementem wody. No tutaj to może być wskazówka, że na przykład jakaś tam, nie wiem, może ktoś ma jakąś taką małą domową fontannę, czy gdzieś tam przy jakimś strumyczku mieszka, czy przy jakiejś rzece, czy wodę w ogóle, jakieś tam jeziorko, czy coś takiego. I ym, albo kąpiel oczyszczająca z solą, oczyścić te emocje. Zobaczymy sobie jeszcze to, ym, ta y, przeszłość. Wzywa cię twoja przeszłość. Postaw się jej. Nie bój się tego, co cię wzywa z przeszłości. Tylko wtedy, kiedy zmierzysz się z twoją przeszłością, możesz odpuścić to, co jeszcze nie jest zamknięte. Czyli to by się właśnie potwierdzało z tym, że ty jesteś w domu tej trumny, czyli coś, co się zakończyło, jeszcze dla kogoś jest wezwanie, że jeszcze tu coś trzeba czemuś się przyjrzeć, żeby móc do końca zamknąć to, co było. Może ta rezygnacja jest z tym związana, że właśnie coś takiego się wydarzyło, jakieś przykre wydarzenia, które wpłynęły gdzieś tam na, na ciebie i warto by się z tym zmierzyć. No, a tu jest właśnie przeszłość i działaj, działaj, powstań jak Feniks z popiołów. Transformacja, zakończenie, powstanie jak Feniks z popiołów. Proszę Państwa, to się wszystko super ze sobą spina. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego. Pa.